Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w odcinku z Brawl Starsa. Słuchajcie, jest event teraz z melodią. Melodia leci w tle. Melodii właśnie, no, że dzisiaj zagram sobie właśnie melodii. Słuchajcie, jest też możliwość głosowania na poszczególnych zadymiarzy. To już pewnie wiecie. No jak widzicie, na kogo zagłosowałem, chyba nikogo to nie zdziwi, nie? Prawda? Także przy oddaniu głosów jest 6 prezencików, także te 6 prezencików już dostaniemy, ale później tam kolejne będą głosowania, także nie przegapcie tego na pewno. I co? I ja sobie odbiorę na razie, na pocieszenie może, bo chyba coś mi się wydaje, ja nie lubię grać melodii. No to na pocieszenie to nie będzie, bo to tylko rzadki jest, ale 25 punktów mocy, słuchajcie, no może być. Jakie mam skinki na melodii? Mam podstawowy i mam tutaj taki ten Sif Melody. Nie wiem, co to znaczy ten SIF. W każdym bądź razie, co? Zagram sobie nokaucik najpierw, zobaczymy, jak mi pójdzie. Nie lubię grać melodii, po prostu mam ją na 6. poziomie, tak jak widzieliście. Generalnie nie jest to postać łatwa do grana, chociaż na tej mapie, jeżeli dobrze się, że tak powiem, gra rozwinie, to kto wie. Melody ma długi zasięg, ale z tego zasięgu z nutek, no właśnie, musi sobie ponabijać melodia te nutki, żeby ewentualnie pobić. Ach, nie trafiłem go. No i przegramy to. No właśnie. Colt mnie tu załatwił, bo się cofnąłem głupio. Ale Dynamike sobie tutaj radzi ładnie. O, go załatwił, tutaj przeskoczył nad tymi. Gdybym załatwił tego Dynamike'a, to była szansa, żebyśmy to, że tak powiem, może nawet wygrali. No właśnie, nie wiedziałem, że on tutaj bombą rzuci i rozwalił nam kolegę. O, ale mnie rozwalił Dynamike, nawet nie zwróciłem uwagi. A, nie, dostałem od... No, dostałem od Broka chyba. Nawet nie zwróciłem uwagi. No ładnie to im wyszło, no 0 kill. Cóż, tak to bywa. Dobra, zagram jeszcze jedną taką na tym. Jest teraz razy 2 tutaj doświadczenia, no ale moja gra Melodii, no niestety, nie jest najlepsza. To jest bardzo specyficzna postać, bo ona zadaje obrażenia tymi nutkami, które się wokół niej kręci, więc teoretycznie z bliska Dobra, i teraz co? Możemy tutaj hop, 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 hop. I melodyjka, że tak powiem, zadziałała. Kolejna melodyjka. Zaraz zginie. Oliwia? Czy nie zginie? A czemu ten tutaj nie strzelał w niej? W nią? Dobra, nawet nie chciałem zużyć tego super doładowania, znaczy nie hipercharge'a, tylko specjalnej umiejętności, bo po prostu się nie opłacało. No tutaj jest jakiś słaby przeciwnik, mi się wydaje. Bardzo, o, rzuciła we mnie tutaj, no dobra. To czas się wycofać.
I'm your idol.
Aha.
That was unexpected. Even a fallen star
No tak, rozwali kolega. No brawo. Brawo Mortis. Mortis dostanie łapkę w górę. Brawo Mortis. Ładnie zagrał kolega. No ja zrobiłem 3 kile niby, ale nie wiem. Nie wiem gdzie i kiedy. <laughs> Słuchajcie. O, Mortis chce grać, no to zagramy jeszcze raz w takim razie z kolegą. Zobaczymy kogo nam... No mieliśmy słabego przeciwnika, no nie ma co tu dużo mówić. O, tutaj już jest Griff, który robi niezłą rzeźnię.
brings melody.
A ja lubię grać Griffem, powiem wam. Mamy Hanka, który, no właśnie, jest widoczny. Niestety cały pic w Hanku jest taki, że jego widać po prostu jak... No i co? Dobra, ja załatwiłem.
I might be your idol, but you don't own me.
No szkoda, że te nutki nie zostają, nie? Że one po prostu zrobią kilka obrotów i giną. No tu Hank, że tak powiem, się od razu odkrywa.
That was unexpected.
Ach, załatwił mnie tym Griffem. Za blisko podszedłem, a nie miałem melodyjek. Czy nutek w sumie. Trzeba wyczuć, żeby ta melodyjka, znaczy nutka uderzyła w przeciwnika. Nie jest to łatwe, wbrew pozorom. Weźcie pod uwagę też, że ja gram na komputerze, więc to już w ogóle. Jednak chyba na telefonie łatwiej by się grało melodią. Dobra, mamy tu o, Frankuś. Nabijemy sobie Franka. Franek nie ginie? Nie ginie. O, melodyjka mi zniknęła niestety.
Real people.
Słuchajcie, moje nutki nikomu nic nie zrobiły niestety. Wygoniliśmy ich tutaj stąd.
I don't dress to impress.
No ale tu mnie trafił. No ta melodia niestety, nutka, no ale zginie tam. No jeszcze Frank został tylko. Nie, nie zginął, zobaczcie. Ale załatwił naprawię. Bo zginął i nie załatwił Spike'a. Spike został tutaj uwięziony. Nie, nie odchodź, nie poczekaj, bo on będzie musiał wyjść. On właśnie, będzie musiał wyjść. Okej, jest pięknie. Tym razem Surge ładnie zagrał, Ethan. Dobrą łapkę w górę mogę... No właśnie, czemu mam poblokowane te emotki tutaj? To nie rozumiem. Aha, za szybko.
That was unexpected. 칭찬해.
No tak, tutaj nadziałem się na... No, bo załatw go, dobrze. I zostało nam dwóch. Surge, który, że tak powiem, zaraz zginie. Oj, oj, oj. Nie, pięknie. Och, no załatwi, bo niestety załatwi, bo tak mi się wydaje, że to jest zgon. No musiał wyjść, chociaż aj, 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 aj. No było blisko. Było bardzo blisko, bym powiedział. Niedużo mi brakuje na charge'a. Spike robi roboty, tyle wam powiem. Ach, źle zrobiłem to, nie w tą stronę, słuchajcie. Dałem się, że tak powiem, załatwić. Nie, nie gin, Surge, ty umiesz grać. Tu, bo kolega stoi zamiast mu pomóc. No nie, to poszedł. Jest! Udało się. No, gratulacje. No. Bałem się, że ten bo nie da rady. Ojej, ja nic w ogóle nie zagrałem. Dobra, słuchajcie. Zmienię sobie na inną mapkę. 3 bitewki wygrałem. Dostanę z... Uuu, wow. Nie spodziewałem się, słuchajcie, że po zielonym od razu legendarny. Dobra, zobaczmy, co dostaniemy. Pewnie spray, nie? Skinek? A, Surge, zrób to sam. No dobra. Nie będę wyposażał. Fajne, fajnie. Dostałem skina do Surge'a. Mam skina do Surge'a z bazem. Tego z ostatniego eventu. O, nie mam, gdzieś go tutaj, gdzieś go schowali mi tutaj na końcu. Oli, Oli, Macy. A, w ogóle dostałem Macy ostatnio. Nawet nie grałem nią jeszcze. Muszę sobie zagrać.
Dobra, to może teraz zagramy jakąś inną rozgrywkę. Spróbujmy gorącą strefę. Jak to mi pójdzie. Jeżeli chodzi tak o cenę zadymiarza w skali 1 do 10, jeżeli chodzi o Melody, to powiem wam, na początku mi się podobało nią grać. Natomiast no, nie mając...
Drama alert!
O, zginę tutaj ładnie. Dobra, tutaj... Ajajajajaj, właśnie. No, my to zginiemy, słuchajcie. Niestety, mając tutaj kolegę w postaci, żeby to jeszcze zadawało jakieś obrażenia, nie? Żeby to zadawało jeszcze jakieś obrażenia. No ja tu sobie co, mogę tak o, wejść i zginąć w sumie. Nie, nie, no tutaj to totalną porażkę mamy, nikt nie wchodzi w środek.
To the top.
Oni przejęli, Max przejęła całkowicie środek.
선 넘네.
No dlaczego moje, no tak, tutaj. Och, no to jest do zera prawie, to jest prawie do zera, słuchajcie. Koletko, co ty robisz, koleżanko? No, widzicie, te nutki są bardzo, że tak powiem, one zadają naprawdę dużo obrażenia, ale trzeba, że tak powiem, w odpowiednim momencie, żeby one uderzyły. Ta Melody to ma tak mało życia, że ona po prostu 1 na 1 no, nie jest w stanie przeżyć. No. Na szóstym levelu na pewno. Zagram jeszcze jedną taką potyczkę. Zmienię sobie na jakąś inną rozgrywkę, bo no, na gorącej strefie jest bardzo, że tak powiem, nastawiona na inne, przeciwko innym postaciom. Na te, które walczą w zwarciu, ma szansę, bo ma właśnie ma ten zasięg, nie? Koniecznie mnie tutaj kolega chce dobić, ale ja zginęłem. Żadna moja z nutek nie trafiła, no, niestety. O, mamy 0 w ogóle, nie? Przyjętego środka, to Bibi tutaj chodzi. No ale mnie załatwił, nie wiem czym nawet. 1% jak mamy, to jest...
All my melody minions.
Dobra, przejmę może trochę ten środek. No ale to... Przy Hanku nie ma szans, Melodia. Nie ma szans. Bo i tak musi podejść, zobaczcie, tak muszę podejść. No i załatwił mnie jak chciał. Praktycznie w ogóle do mnie nie strzelać, nie musiał do mnie strzelać w ogóle. No, strzela do mnie.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
No to... Znaczy, <laughs> ta rozgrywka polega na tym, żeby stać w środku. Jeżeli nie mamy takiej postaci, która stoi w środku. A tu widzę, że Ems też nie była w stanie. No Ems nie była w stanie tutaj z nimi wygrać tego, to ja nie wiem.
Harmony is melody.
Dobra. To jest jeszcze opcja taka, że mogę zagrać sobie tutaj w tą rozgrywkę. Różne tryby. Generalnie nie potrafię też trochę grać chyba tą melodię, tak mi się wydaje, no bo co? No teraz niby mam lepszy skład tutaj.
Shout out to all my melody minions.
Pytanie, jak to pójdzie? Ale mi tu pan bije od razu, zobaczcie. No i co, ja teraz zanim dojdę tymi monetkami, to już, że tak powiem, ginę. Nie miałem szans kompletnie. No teraz nabić kolejne te muszę, tak? Barley.
Goodbye to Moya.
Bierz, Edgarze. No i załatwiła mnie, nie? Muszę stać na wprost. To jest... Och.
Melodians, are you ready to rock?
No jeszcze przejęli klejnoty na mnie.
This is the real
No... Najpierw się odsunąłem, a potem zamiast iść do przodu właśnie. No niestety. Oj, przegramy to, słuchajcie. Dobra, jestem odporny na te ale minę sobie to życie.
Goodbye to Moya. This was rehearsal, right?
No niestety. Kolega tam przejął.
Mic check.
Edgar. No co ten Edgar zrobi? Mam nadzieję, że on nie zginie teraz. Nie bij się tam tym Edgarem, uciekaj.
Hey, drama alert!
No i co? Zanim ja, że tak powiem, to przeżyłem. Nie bij się tym Edgarem tam!
Top, watch my enemies drop.
Na co się bijesz? Ach, Ronaldo. Odważny. Ojej, nie chcę patrzeć. 0-5, słuchajcie. Tragedia. Tragedia w moim wykonaniu. No dobra, no. A. Cóż. Spróbujemy jeszcze batalię, jedną potyczkę.
Możecie mi wystawić ocenę w komentarzu mojej gry, Melody, ale <laughs> bądźcie łaskawi, proszę. No niestety, nie? To jest bardzo specyficzna postać moim zdaniem. Nie dość, że nie zadaje dużych obrażeń przy strzelaniu z daleka, no to musi podejść pod ten. Dobra, tutaj kaktus, że tak powiem, się uleczył. Pomogłem koledze. Zginę? Czy nie? No zginę niestety. Miałem za mało życia, ale 10 do... O, a tu mamy w ogóle jakiegoś gracza, który nie gra. To ciekawe. O rany, tutaj kolega robi niezłą rzeźnię, widzę. No rozwaliłem też jedną osobę. Baba Pro. Co to za gość? Zobaczcie, no widzicie takiego gracza, jak my gramy tu w czwórkę na... Zdominowaliśmy kompletnie mapę, przeciwną drużynę, ale to ten jeden gracz tutaj z tego klanu. O. Brawo. 10 killi miał. No, zrobił grę. Dobra, za szybka to była rozgrywka, zagram sobie jeszcze jedną potyczkę. O, nie zagra niestety z nami. Tylko nie Baba, tylko nie Baba Pro. Błagam, nie, nie wciskaj dalej. I... Uff, dobra. <laughs> Wy też tak macie? Czasami po prostu z niektórym się nie da grać. Naprawdę. No ktoś, nie wiem, nie ogarnia w ogóle telefonu. Albo ma popsuty. No mi się też czasem tak trafiało, że po prostu nie mogłem się ruszać. Zresztą to jeszcze się trafia. Jeszcze się tak trafia. No, za mało życia sobie. Oj, właśnie zginęliśmy. Teraz oni nas zdemolowali, tu widzę. Ach, no tu za środkiem to jest niestety taki zgon od razu. No niestety to jest zgon. Słuchajcie, bez healera. Oj, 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 ja też zginę. Potrójny. No to teraz przeciwna drużyna ma, że tak powiem, radochę zabijania nas. Mhm. Kogo zabiłem, ale brat mnie zabił. O, Edgar, graj. No ale tutaj zrobili nam rzeźnię teraz. No dobra, jest po meczu, słuchajcie.
Nie ma co iść środkiem. O, no to ktoś tu poszedł, zginął. Ja zabiję jeszcze tu na koniec. Także nawet, no tutaj kolega jakiś, nie wiem co to za jakiś ten. 2 kile, 4 zgony. No to tak nie najlepiej.
Don't miss the show.
Dobra. Spróbujmy tak. Najbardziej nieulubiona postać, najbardziej ulubiona mapa. Ale co tam. No fajne to jest właśnie w Melodii, że ma ten sprint, więc tutaj teoretycznie można to wykorzystać.
Gonna rise to the top. Watch my enemy.
Jeżeli się nie zginie za szybko. No i po co rzuciłeś to, żeby zabrać... No właśnie, zginęłem. Też go uwięził.
Mic check.
Nie wiem po co.
Shooting stars!
No. Dobra, Edgar.
That was pitch perfect. Don't miss the show.
Ten. Nie wiem, co tam się stało, szczerze mówiąc, ale...
That was pitch perfect. I don't let get to your head.
Chociaż tyle. No, tutaj był jeszcze ból, który, no niestety, ale...
The show. Time. Yeah, this was rehearsal, right?
No, Rico, weź ty graj. Mr. Rico. Czemu oni Edgara nie zabili, to ja nie wiem. Aha, ja zginąłem niestety. No strasznie szybko ginie Melodia. Bardzo. 5000 punktów życia. Przy postaci, która musi zadawać obrażenia wręcz. To jest bardzo mało, bardzo mało.
This was rehearsal, right?
No zabij go! Dlaczego ty go... Aha, bo to jest Edgar. O, dobra, przegramy 30 sekund, słuchajcie.
Brings melody.
Było blisko. Ale niestety. No i co ja tu mam zrobić? Nic nie zrobię. Wszedł sobie do bramki. Moje strzały w niego zadawały w ogóle obrażeń. Tutaj jak on strzelił tą bramkę, to ja nie widziałem. Ale ładnie zagrał. Także słuchajcie, moi drodzy. Jeszcze jeden Star Dropik na koniec. I to będzie wszystko. O, dostanę punkty. To mi się podoba. 1000 monetek to jest bardzo fajna opcja. Odbierzmy sobie Star Dropa. Będzie, o, niebieski. Myślałem, że będzie zielony. 50 punktów mocy jak najbardziej przyjmę chętnie. Także pozdrawiam Was serdecznie i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hejka. Pa, pa!